Masz bardziej być niż robić. Twoim zadaniem jest wypełnić dom spokojem, harmonią i radością, a nie zrobisz tego, jeżeli będziesz zmęczona i wyczerpana. Tylko ty możesz to zrobić, bo mężczyzna nie potrafi generować energii. To ty masz napełnić dom atmosferą, radością i spokojem. W naszym byciu jest esencja kobiecości, na punkcie której szaleją mężczyźni. W naszym byciu jest moc. Dlatego kobieta, która emanuje wewnętrznym spokojem i uśmiechem i bardziej jest niż robi, jest dla mężczyzny szczytem szczęścia i idealną kobietą. O takiej kobiecie właśnie mężczyźni myślą, pragną takiej kobiety, szaleją na jej punkcie. Jeśli chcesz sprzątać dom, to sprzątaj. Ale najlepiej tylko wtedy, kiedy mężczyzna tego nie widzi. No bo chyba nie chcesz go przyzwyczajać do obrazu, że ty sprzątasz. Po co ma myśleć, że ty to lubisz robić, albo że ty od tego jesteś. Pamiętaj, że nawet jeżeli wysprzątasz, to w jego oczach twoja wartość jako kobiety nie wzrośnie. A to dlatego, że facet jest inny niż ty i on naprawdę myśli inaczej niż ty i potrzebuje czegoś innego niż ty. Dlatego przestań się starać. Zamień robienie na bycie. I jemu też nie przypomnij, że on ma dla ciebie robić, że on teraz ma się starać. Natomiast stań się taką kobietą, taką wersją samej siebie, dla której on sam z siebie będzie chciał się starać, dla której on zacznie wymyślać, co by zrobić, abyś poczuła się przy nim dobrze. Bo on działanie i wymyślenie ma w swojej naturze. Stwórz przestrzeń i warunki do tego, aby on mógł działać. Niech on się wykaże. A on się wykaże, kiedy ty przestaniesz. Kiedy ty przestaniesz się wykazywać, to dasz mu przestrzeń na to, żeby to on mógł działać. Dostarcz mu odpowiednich bodźców, aby uruchomić jego naturalną potrzebę do działania. Natomiast ty możesz mu dawać, ale tylko wtedy, kiedy on sam cię o to poprosi. Najwięcej dajesz mężczyźnie wtedy, kiedy nic od siebie nie dajesz. On chce, abyś była otwarta na przyjmowanie tego, co on tobie ofiarowuje.
Ponadto facet docenia tylko te rzeczy, o które sam zawalczył, a nie te, które dostał za nic, za sam fakt, że jest. Mężczyzna musi robić, on nie chce tylko być. Mężczyźni nie rozumieją, że my kobiety chciałybyśmy, żeby oni po prostu przy nas byli, siedzieli z nami, przytulali nas i tak dalej. Mężczyzna uważa, że do tej czynności możesz sobie kupić pieska albo misia i się do niego przytulać, bo on chce robić, on potrzebuje robić, żeby czuł, że zasługuje na twój szacunek i twoją uwagę. On musi robić, dlatego daj mu pole do działania. Możesz mu podsunąć sprawy, które może zrobić, problemy do rozwiązania. Niech się wykaże i niech się czuje z tego dumny. Natomiast branie jest wbrew męskiej naturze. Dlatego za to wszystko, co na co dzień robisz, nie dostajesz od mężczyzny odpowiedniej wdzięczności. Satysfakcję natomiast daje mężczyźnie przebywanie z kobietą, dla której on może robić, gdzie kobieta jest otwarta na przyjmowanie, na to, co on jej daje i się z tego cieszy. Najlepsze, co możesz mu dać, to bycie w poczuciu wdzięczności i radości. Jedyne twoje staranie się dla mężczyzny i dbanie o mężczyznę powinno być tak naprawdę staraniem się o samą siebie i dbaniem o samą siebie. Tym bardziej, że jeżeli dbanie o cokolwiek doprowadza cię do frustracji, to po prostu przestań to robić. Lepiej w tym czasie zadbaj o samą siebie i o swój własny komfort. Pozwól sobie być i na spokojnie obserwuj, co się wtedy stanie w twojej relacji z twoim partnerem. Masz bardziej być niż robić. Twoim zadaniem jest wypełnić dom spokojem,